Witajcie kochani, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku lwa na czytaniu rozwinięcia horoskopu miesięcznego. Dzisiaj mamy sprawy osobiste, obszary, relacje, związki, miłość, sprawy osobiste oczywiście. I pamiętajcie kochani, że ja to robię na wszelkiego rodzaju relacje, te czytania, a nie tylko na relacje romantyczne. Także warto o tym pamiętać. Tak, dobra lwy kochane, to zobaczmy. Widzę, że tutaj ktoś się zamierza do lwa z jakąś propozycją, ofertą, ewentualnie lew może zamierza się na kogoś, chce komuś coś zaproponować, ale bardzo się martwi, stresuje, czy to zostaje, zostanie właściwie przyjęte. Czuję, że mm, ten ktoś postrzega tą drugą osobę jako bratnią duszę. Może masz takie poczucie, że znacie się z wcześniejszych wcieleń. Może masz takie poczucie, że jesteście bratnimi duszami. W każdym razie mm, jest pomysł, ale odwagi brak. Więc co tu się dzieje, lwie kochany? Czemu nie masz odwagi, żeby to zrobić? No dobrze, zobaczmy, co jest tu ważne, co jest istotne w tym czasie dla lwów. Oczywiście mówimy miesiąc do przodu od momentu, kiedy oglądasz to czytanko. Uuu, poważnie się zrobiło. Zmiany. Ktoś tu będzie jednak się odważał, walczył o swoje. Ktoś tutaj... Hmm. No właśnie, arcykapłanka się pojawia, więc... Ale też mamy cesarzową. Hmm. I mamy jeszcze trzy buławy. trzydzieści trzy na końcu. Hmm. Powiem Wam, kochani, szczerze, czuję tu bardzo dużo różnych sytuacji. Jest sytuacja, gdzie jest kochanka i jest żona. I tutaj ktoś chce opuścić ten trójkąt. Z tego, z tej trójki. Ktoś tutaj chce się uwolnić od tego. Dosłownie czuję, że ktoś walczy o to, żeby się z tego uwolnić. Możliwe, że to jest trudne. E, dużo tutaj trzyma rzeczy was ze sobą. Tak, e, są tutaj osoby tak, także, które chcą zawalczyć o jakąś relację, jakiś związek. I tu czuję wszystkie możliwe, słuchajcie, ustawienia. Lwy kochane, co tu się dzieje? Niektóre lwy będą walczyć o przetrwanie małżeństwa, inne lwy będą walczyć o przetrwanie tej relacji, że tak powiem ładnie, dodatkowej. <laughs> Ale ewidentnie jest tu ktoś w tych trójkach, bo tu czuję dużo trójkątów. W tych trójkątach wielu z nich jest przynajmniej jedna osoba, która szuka wyjścia z całej tej sytuacji, chce opuścić całe to zamieszanie. Dobra, okej, ciekawe. Ciekawy początek. <clears throat> Jeżeli tu jakieś lwy mm, rozwijają się bardzo mocno, i to może być kobieta, może być mężczyzna, ale pierwiastek żeński tutaj szczególnie mam na myśli, to przyjdzie ci podjąć decyzję i co dalej w tym temacie tego rozwoju. <clears throat> Możliwe, że patrzysz w nowym kierunku, szukasz czegoś innego, nowego dla siebie. Może pragniesz czegoś nowego dla siebie. Są tu osoby, które chciałyby wyjechać gdzieś daleko od miejsca, gdzie są, przeprowadzić się gdzieś, pójść dalej, prawda? Zostawić za sobą to, co wcześniej. Okej, dobra, idźmy dalej.
Teraz mamy drugi obszar. Obszar, jakie tu są wyzwania i jakie są przeszkody dla lwów. Wyzwania i przeszkody. Mhm. Pierwsze wyzwanie, oczekiwanie czegoś dobrego, czyli lwy tutaj będą gdzieś tak jakoś bardziej pesymistycznie postrzegać pewne kwestie. Trudno będzie lwu dostrzec możliwość optymistyczną czy korzystne rozwiązanie pewnych kwestii. I też e, czuję, że trudnym będzie dla lwa po prostu czekać, radośnie oczekiwać, aż ktoś się odezwie na przykład, prawda? <laughs> To będzie dla lwa dużym wyzwaniem. Wiadomo, lew chciałby zadziałać, a nie siedzieć, czekać, prawda? Mhm, mamy księżyc. Czyli też będzie dla lwa wyzwaniem e, odnajdywanie prawdy albo pokonanie wewnętrznych lęków, żeby pójść i żeby się odważyć. Czyli zobaczcie, z jednej strony lew chce pójść, chce zrobić, chce się odważyć, chce powiedzieć, ale z drugiej strony czeka na coś, na co czeka lew? Aż ta odwaga przyjdzie do lwa może. I z jednej strony wyzwaniem będzie czekanie jakby, a z drugiej strony wyzwaniem będzie działanie, więc zobaczcie, jak zakręcony czas. Oczywiście, że każdy lew to może inaczej odbierać, prawda? I inaczej tutaj podchodzić do tego. No i siedem buław. No właśnie.
Hmm. Mam takie poczucie, że tutaj dużo jest energii takiej, takiego gdzieś chronienia się, uciekania troszkę. Nie ma tu jasności w tym. Zobaczcie, jest księżyc, czyli to wszystko jest jakieś takie zamglone, jakieś takie niejasne. Natomiast jednocześnie mam takie poczucie, że, że lew nie poszukuje tej prawdy do końca, czy tej jasności tutaj. <clears throat> Dokładnie. Co tutaj będzie dla ciebie jeszcze wyzwaniem, to żeby działać w zdecydowany, konkretny sposób, żeby zrealizować swoje cele, nawet jeżeli będzie jakiś opór ze świata zewnętrznego. Czuję, że jak jest opór, to, to lew się wycofuje. I jeszcze tutaj dobry plan działania też czuję, że może być wyzwaniem. Czuję, że masz takie poczucie, że tu jest dużo, dużo niejasności, dużo czegoś, czego nie wiesz. Jakby masz dużo pytań, na które pytajniki widzę, bardzo dużo pytajników, ale nie ma odpowiedzi. Może w tobie, a może pragniesz, żeby ten ktoś odpowiedział, a nie odpowiada na twoje pytanie czy pytania. Okej, dobra, idźmy dalej.
I mamy
Trzeci obszar dla lwów. Jaka metoda, jaki sposób? Siedem pentakli, u, dziesięć buław. Lew, co ty niesiesz? <laughs> Co ty, lew, niesiesz? Co to za ciężar jest? I e, dziesięć buław, rycerz buław. Hmm. Oj, oj. <clears throat> Lew dźwiga i dźwiga te ciężary już długo, długo, długo. Tylko czemu? Po co? Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego myślisz, że musisz? Dlaczego uważasz, że tak trzeba? A może by tak sobie odpuścić to, może by coś zmienić, może by wprowadzić różnicę. Zobacz, rycerz buław ci mówi, fuch z tym, fuch, nie ma. Idziemy, działamy, robimy. Z życiem, z ikrą. Tu coś się przeciąga, ale jest też podpowiedziane, pozwól, żeby wszystko szło właściwym tempem, naturalnym tempem, nic nie przyspieszaj, nic nie ponaglaj, powoli, prawda? Ale jednocześnie jak coś ci tak strasznie ciąży, to po co z tym dalej jesteś? Po co z tym obstajesz jakby, prawda? Po co się przy tym zatrzymujesz?
Może warto by było doprowadzić coś tu do końca i po prostu, po prostu to odpuścić, zostawić. Oczywiście, że to nie jest łatwe. A co tu na ziemi jest łatwe, prawda? Ale jeżeli jest to ciężkie, no to warto tu działać, żeby ten ciężar zlikwidować, po prostu uwolnić się od tego ciężaru. Dobra, co mamy na spodzie jeszcze? Czyli czego lew nie wie, co jest przed lwem ukryte. Że możesz bardzo szybko zwyciężyć, że możesz być lwem docenionym, że możesz być lwem zauważonym, że ktoś tu może się bardzo ucieszyć z tego, co ty planujesz. Druga rzecz, um, że tak naprawdę bardzo szybko możesz doprowadzić do równowagi, ale najpierw musisz rozważyć wszystkie za i przeciw, co jest dla ciebie ważne, co ważniejsze. I siłę masz na to wszystko. Siłę masz na to wszystko. To wszystko wymaga jedynie od ciebie odwagi. To wszystko wymaga od ciebie jedynie odwagi. Odwagi, żeby się ruszyć, odwagi, żeby to zrobić, odwagi, żeby sobie na to pozwolić. To wymaga odwagi. I teraz pytanie, czy tą odwagę masz, żeby to zrobić. Odwagę, żeby coś runęło, odwagę, żeby coś nowego mogło powstać. Zobaczcie, tak układam i układam i nie mogę ułożyć. I mam takie poczucie, że ktoś tutaj też ma coś takiego. Układam i układam i nie mogę ułożyć, prawda? Czego? Może relacji, może związku, może zasad, może reguł. <clears throat> Hmm. Czuję, że są tutaj, są tutaj osoby, które powiedziałabym, że są na wylocie z relacji, ze związku. Może ktoś ch- chcieć opuścić relację, związek. To powiedziałam na samym początku, prawda? Ktoś tutaj szuka drogi wyjścia. Ale jest to bardzo trudne dla tej osoby. Mamy, zobaczcie, znowu mamy to samo, arcykapłankę. Ciekawe, że arcykapłanka tu się tak dużo pojawia. Może jakiś lew dosłownie czuje, zapatrzył się na jakąś arcykapłankę, czyli osobę, która mm, zajmuje się duchowością, może która zajmuje się ezoteryką, może która się zajmuje, tak pracuje jak ja na przykład, coś takiego w, w tym stylu. Może ktoś, kto ma bardzo głęboką intuicję, ktoś, kto jest przenikliwy w swoim postrzeganiu, prawda? Ktoś, kto ma dużo tajemnic.
Może, możliwe, że to lew jest właśnie arcykapłanką, prawda? Czyli masz te wszystkie, to co powiedziałam, te cechy. I teraz zobaczcie znowu. Mamy timing. Siedem pentakli, czyli to jest potrzebne. Pamiętaj, właściwy czas, właściwe działanie, pójście za głosem intuicji, tego instynktu wewnętrznego. Ja czuję, bo tu masz też ten instynkt, chociaż trudno ci iść za instynktem wewnętrznym. Wierzysz głowie, a głowa cię prowadzi tam, gdzie cię prowadzi. Jeżeli głowa nie doprowadziła cię tam, gdzie chcesz dotrzeć, to znaczy, że trzeba by coś zmienić w swoim działaniu, prawda? I pozwolić sobie na to, by zaufać e, intuicji na przykład. Kolejna energia to jest, zobaczcie, perseverance. Czyli tak, jest tutaj energia, ktoś tutaj trwa w czymś, ale to coś jest dla tej osoby co najmniej nieprzyjemne, mało komfortowe. Może to być relacja, może to być związek, może to być jakiś układ, albo po prostu rodzinne jakieś zależności, gdzie brak jest odwagi, żeby coś zrobić, coś powiedzieć, coś zmienić. I mamy kartę, która mówi: obudź się, przebudź się, uwolnij się od tego myślenia, że się nie da, że nie można. I to jest ten ciężar, który tu ktoś niesie, prawda? Niesie i niesie i niesie i niesie. Tylko czemu? Tylko po co? Dlaczego? No właśnie. Zobaczcie, drugi raz mamy triumf i roots, czyli tak naprawdę, żeby zasiać nowe, coś nowego, co może się pięknie potem rozwinąć i być szczęśliwym misiem, to trzeba wykonać pierwszy krok. Potem drugi, trzeci, piąty, dziesiąty. Siedząc, zastanawiając się, nigdy się nie dowiesz, prawda? Czy jest możliwe i co jest możliwe dla ciebie. <clears throat> Czuję, że wyzwaniem dla lwów w tym czasie może też być odnajdywanie informacji, szczególnie tych, które możesz mieć poczucie, że są ukryte, że są gdzieś tam jakieś sekrety, prawda? Aczkolwiek ja czuję, że lew też ma swoje sekrety, których nie chce wyznać. Możliwe, że tu ktoś lwa męczy, dręczy o coś. Powiedz, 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 a lew mówi a, a, nope.
Albo wręcz lew mówi, ale o czym ty mówisz w ogóle? Ja i sekrety. Jest to czas transformacji tych naszych wewnętrznych frustracji, tego, co gdzieś tam w nas się mocno tłucze, drga. Czuję, że będziemy poszukiwać lepszego dla siebie miejsca, bardziej komfortowej przestrzeni. I szukamy tych możliwości, jak to zrobić, prawda? Gdzie wyruszyć? Są to osoby, które szukają właśnie dla siebie tego kierunku. Pojawia nam się karta teraz energii męskiej. Jest siedemdziesiąt siedem. I mamy słowo king. I teraz kto to jest? Zobaczcie. Kim jest ta osoba, która czuje, że bardzo ma dużo pragnień, ale jednocześnie bardzo dużo blokad i limitacji, i ograniczeń. I jest tu podpowiedź, że żeby móc coś tutaj uzyskać, trzeba przełamać te ograniczenia w sobie. Trzeba sobie pozwolić na odważne działanie. Oczywiście w wyważony sposób, we właściwym czasie. Ale trzeba tu odważnie zadziałać. O wow, zobaczcie, serduszko mamy. Ask, listen, allow. Zobaczcie, czyli pytaj, słuchaj i pozwól, żeby płynęło na przykład. Dopuść pewne rzeczy. I mamy trust, czyli zaufanie, czterdzieści cztery, czyli wyjście poza strefę komfortu. Trzeba wyjść ze strefy komfortu, żeby móc sprawdzić na przykład, co ktoś na to, prawda? Może coś chcesz komuś zaproponować, żeby się przekonać, co ten ktoś na to. Musisz się odważyć, pójść do tej osoby i powiedzieć o tym. Mhm. Okej, wszystko jasne, zobaczcie. Ktoś jest zablokowany w przeszłości, na tym, co się wydarzyło, na tym, co się nie wydarzyło, na rozczarowaniach, na tym, jak ta osoba wcześniejsza tutaj zachowywała się. I teraz ten ktoś, kto się boi i się trzyma tej przeszłości, widzi świat, związki, relacje przez pryzmat tej przeszłości. Teraz pytanie, kto to robi? Czy to ty? Czy to ta osoba, którą obserwujesz na przykład, jest tak zablokowana? <clears throat> Dobrze. Druga, drugi temat, zobaczcie, odejście.
I teraz pytanie, czy kiedy dzieje się coś trudnego, kiedy sprawy nabierają powagi, robią się poważniejsze, kiedy robi się trudno, kiedy robi się pod górkę w relacji, związku, czy pracujesz nad tym, żeby coś z tym zrobić, czy pracujesz nad tym, żeby opuścić tą sytuację? Czyli pokazują nam tutaj osoby, które uciekają przed problemami, uciekają przed trudnościami, ale czy jesteś w stanie uciec przed tym tak naprawdę? No właśnie. Oto jest pytanie. I z drugiej perspektywy patrząc, czy warto być z kimś w relacji, w związku, kto nie jest odpowiedni, kto nie daje poczucia bezpieczeństwa, kto może nie słucha, prawda, kto nie pyta, kto nie ufa, kto nie umożliwia pewnych rzeczy, prawda, tylko nadaje taki ciężki, bardzo ciężki rytm pewnym kwestiom. Kolejna energia pokazuje nam się, zobaczcie, samotny wilk. Kto z Was byłby w stanie powiedzieć o sobie, że jest takim samotnym wilkiem? I czy tak naprawdę nim jesteś? Czy po prostu boisz się ponownie zakochać, ponownie komuś zaufać, bo boisz się tego zranienia? Czy coś jeszcze? Mhm. To weźmy inne, zobaczymy te. Czy jeszcze coś dla lwów? Uuu. Pojawia nam się czternastka, pojawia nam się tutaj energia karmy. I też zobaczcie, yin i yang. Bardzo często jesteśmy w takich relacjach, które są relacjami karmicznymi. I dlaczego siedzimy tam tak długo, chociaż chciałoby nam się z tego uciec? Bo ta karma nas trzyma. Karma to jest energia, prawda, jakby prawo przyczyny i skutku. Często budujemy sobie wspólne życie, wspólny dom z kimś. Później czujemy już, że jakby emocje odpadły, wszystko się rozpadło, ale ten wspólny kredyt na przykład dalej jest, prawda? I wtedy jest pytanie, co ja mam zrobić? Prawda? Co ja mam zrobić? Na co postawić bardziej? I teraz jak uwolnić się od karmy, słuchajcie, szczególnie tej negatywnej z wcześniejszych naszych wcieleń?
Po prostu trzeba zachować się inaczej, niż zachowalibyśmy się wcześniej. I powiesz, no ale skąd ja mam wiedzieć, jak ja się zachowałam, czy zachowałem wcześniej? Masz gwarancję stuprocentową, że na dzień dzisiejszy masz dużo wyższą świadomość niż wtedy, z racji tego, że jesteś w kolejnym wcieleniu albo wcieleniach. W związku z tym na pewno zachowasz się inaczej i na pewno będziesz czuć, czym jest tutaj to inne zachowanie. Po-, poczujesz tą potrzebę, bo twoja energia wewnętrzna chce ciebie wyciągnąć z tej karmy. Chce ciebie uwolnić od tego. Można się od tego bardzo szybko uwolnić, po prostu zmieniając podejście, zachowanie, działanie. I wtedy automatycznie wyrzuca nas z danego, z danej pętli karmicznej. No oczywiście wpadamy w inną, ale to <laughs> niektóre są bardzo przyjemne. Dobra. I teraz tak. Jakieś wiadomości, informacje ukryte dla ciebie, może tego nie wiesz, może ktoś ci chce to przekazać. Ktoś tu mówi, że jest, że boi się odrzucenia i tak jak najbardziej to tu czuję, bo ten ktoś prawdopodobnie został odrzucony w przeszłości. I druga wiadomość, zobaczcie, muszę odpuścić, czy puścić ciebie w świat i odnaleźć siebie. Zobaczcie, i tu z tej strony faktycznie tak tutaj dużo jest na ten temat, że ktoś, tak jak powiedziałam, chce pójść dalej, odejść, uwolnić siebie, czy nawet nie chodzi o to, że uwolnić siebie, tylko odnaleźć siebie na nowo, prawda, w życiu. To może być osoba w bardzo różnym wieku, ja czuję, młodsza, starsza, to nie ma znaczenia jakby. Ta potrzeba się może pojawić w każdym z nas. Powiem Wam, że bardzo trudne jest to czytanie, bardzo intensywne jest to czytanie i bardzo głębokie jest to czytanie. Dwa razy nam się arcykapłanka pojawiła i jeszcze księżyc do tego. I te karty, które pokazują, że tu jest jakieś przyblokowanie, właśnie ta karma, prawda? I m- można sobie pozwolić uwolnić się od tego, ale właśnie trzeba powolutku działać, obserwując na bieżąco, prawda, przyglądając się, jak ten wilk z takim wyczuciem, prawda, działać z ogromnym wyczuciem. Masz tą siłę, masz tą moc, żeby sobie poradzić, żeby się wyciągnąć z tego wszystkiego. Czy to chcesz pójść w dalszą drogę, czy chcesz zmienić coś, prawda? Masz tą moc, tylko musisz uwierzyć w to i pozwolić sobie na to przebudzenie tej mocy wewnętrznej.
I zrzucenie przede wszystkim, gdzie niesiesz tą kopę drewna, zobacz. Gdzie to niesiesz? Ten ciężar, który tu masz, gdzie ty to niesiesz i czemu ty to niesiesz? Uwolnij się od tego. Pozwól sobie na to. Czy sobie pozwolisz na to? I co dalej, lwy kochane? I co dalej? W relacjach, w związkach, w miłości każdy będzie podejmował swoje decyzje. Pamiętajmy o intuicji, o instynkcie wewnętrznym i o tych bliskich osobach, które są w stanie nam mądrze doradzić. Prawda? Dobra, mini wybierz kartę na koniec, na trzy możliwości. Jeden, dwa, trzy dla lwów. Jedyneczka. Możesz tu oczywiście zapytać o osobę, sytuację, wydarzenie. Jeden. Tu mamy raczej nie. Dwa. Odpuść. Zobacz, co masz odpuścić. Jak się wczujesz w swoją intuicję, będziesz wiedzieć. Wczuj się w siebie. I trzy. Tu masz po prostu tak, na złoto, także działaj, ale uwolnij się od tego ciężaru. Przebudź się. Możesz się od tego uwolnić. Ale czy sobie pozwolisz na to? O, to jest pytanie. Tyle, kochani, dzisiaj. Tulę mocno i życzę nam dobrego czasu. Niech jest niezwykły. Do usłyszenia w kolejnych czytankach. Pa, pa.